Warta Zawiercie! Warta Zawiercie! Warta Zawiercie! Warta Zawiercie! Warta Zawiercie!
Myślę, że zagraliśmy bardzo dobry mecz, trener nas dobrze przygotował, byliśmy fizycznie bardzo dobrze przygotowani, ale także jako taktycznie. Nie było żadnych problemów, stałe fragmenty, wszystko było dobrze przygotowane, dzięki temu zdobyliśmy pierwszą bramkę. Myślę, żebyśmy strzelili pierwszą i drugą bramkę szybko i później kontrolowali sobie mecz i to nam się udało. Moim zdaniem cała drużyna zagrała dobrze, jednak Mateusz Wawoczny i Marcin Smarzyński. Dzięki.
Na pewno cieszą nas 3 punkty. Bardzo mnie to cieszy, że dobrze weszliśmy w mecz. Po takim okresie przygotowawczym i krótkim pobycie na naturalnej murawie. To była jakaś dla nas też troszeczkę niewiadoma, bo ostatni sparing graliśmy na boisku z Kromołowa, na boisku w Kromołowie, gdzie to boisko było dużo mniejsze. Tutaj wyszliśmy już na duże boisko i dlatego mówię, że gdzieś tam ta niewiadoma mogła być. Na pewno cieszy pierwsza połowa, która na pewno była bardzo dobra. Strzelamy 3 bramki. Na drugą połowę troszeczkę zabrakło gry, troszeczkę przypadku i tracimy niepotrzebnie piłkę, gdzie zawodnik może ją śmiało wybić, próbujemy ją przyjąć i tracimy bramkę i gra się zaczyna robić nerwowa. Było to po prostu niepotrzebne. Kluczowy moment dla tego spotkania, no na pewno pierwsza połowa, no strzelamy 3 bramki, wiemy, że powiedzmy w drużyny się wda zawsze jakieś tam rozluźnienie i na pewno brakło gry w drugiej połowie, ale ogólnie no, mamy 3 punkty, tak, które no, cieszą i które dopisujemy. Tutaj chciałbym jeszcze podziękować kibicom, którzy również nas tutaj dopingowali. Cieszymy się, że sponsorów również tutaj nam przybywa i liczymy po prostu na większą mobilizację całego Zawiercia i myślę, że razem będziemy szli w jednym kierunku. Dziękuję.
Proszę Państwa, jesteśmy już po pierwszym meczu. Dziękujemy wszystkim kibicom za to, że byli dzisiaj to sobotnie przedpołudnie z nami. Zapraszamy na kolejne spotkania. Myślę, że pierwsze zwycięstwo to jest to kolejny krok w drodze do awansu. Liczymy bardzo na Państwa udział na naszych meczach i gorąco jeszcze raz zapraszamy.